Może ja najpierw powiem dwa zdania. Szanowni Państwo, składam serdeczne gratulacje nowo wybranemu kandydatowi. Tu miejcie wszyscy Państwo świadomość, to jest mój były student. Z mojej inicjatywy odbył wspaniały staż naukowy w Stanach Zjednoczonych. Pięknie się rozwinął, w ostatnim czasie był moim pierwszym zastępcą i został wybrany pięknie rektorem. Gratuluję mu i życzę mu dobrej przyszłości, żeby dobrze prowadził naszą przyszłość naszej uczelni, bo jesteśmy, miejcie świadomość wszyscy Państwo, najpiękniejszym kampusem nie tylko w Polsce, ale w Europie, a będzie jeszcze piękniejszy, jak skończymy właśnie budowę Wydziału Prawa i Nauk Społecznych. Rozwijał się będzie dalej obszar medyczny, a Jurek Przyborowski, mój absolwent, mój pierwszy zastępca, mam nadzieję i życzę mu, będzie to dobrze kontynuował. Powodzenia! Takie moje słowa.
Dziękuję, Magnificencjo. Szanowni Państwo, ten dzisiejszy dzień jest dla mnie osobiście bardzo wyjątkowy i z pokorą podchodzę do wyniku tych wyborów. One są dla mnie, powiedziałbym, oszałamiające. 90 głosów, które uzyskałem w kolegium elektorów, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik, ale też niesamowicie zobowiązujący. Kolegium elektorów jako przedstawiciele całej społeczności akademickiej dokonali tego wyboru, zobowiązując mnie jako kolejnego rektora Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego do tego, aby ten uniwersytet przeprowadzić przez naprawdę bardzo trudny czas, czas reform. Reformy zaczęły się od 2018 roku, ale jak z pewnością wszyscy Państwo wiedzą, będą one trwały jeszcze przez następnych kilka lat. Przed nami jedno z najważniejszych wydarzeń, jedno z najważniejszych rzeczy, jakie czekają uniwersytet, to wynik ewaluacji naukowej. Wielokrotnie tłumaczyłem, że od tego wyniku będzie zależała przyszłość naszego uniwersytetu i no, mamy jeszcze czas na to, żeby zdynamizować działania i sprawić, że uzyskamy w tej ewaluacji bardzo dobry wynik. Wynik, który pozwoli uniwersytetowi zająć odpowiednie dobre miejsce wśród wszystkich uniwersytetów w Polsce.
Jestem niezmiernie wdzięczny wszystkim osobom, które również były zaangażowane w tą kampanię, a przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie podziękować mojemu kontrkandydatowi, panu profesorowi Jarosławowi Dobkowskiemu. Proszę Państwa, ta kampania była przez epidemię wydłużona. Jak Państwo wiedzą, ten termin dzisiaj, 10 czerwca, to jest trzeci termin wyborów, który został ustanowiony. No i wreszcie to się dokonało. Trwało to bardzo długo, tak jak powiedziałem, ale dzięki osobie mojego kontrkandydata i atmosferze, którą obaj tworzyliśmy we współzawodnictwie, odbywało się to naprawdę wzorcowo i z godnością. Bardzo serdecznie dziękuję panu profesorowi za to, bo proszę państwa, to się nie dość często zdarza. Bardzo często jest tak, że w trakcie kampanii kandydaci skupiają się bardziej na sobie niż na sprawach ważnych dla uniwersytetu, dla społeczności akademickiej. Tym razem tak nie było. Skupialiśmy się obaj na uniwersytecie, na najważniejszych jego aspektach działalności i do tego jeszcze w tak trudnych warunkach, jakie nam towarzyszyły. Co mogę jeszcze powiedzieć? Z radością, ale i z pokorą patrzę w przyszłość, bo tak jak powiedziałem, wyzwań bardzo, bardzo dużo, ale w programie założyłem, że chciałbym wprowadzić taki system zarządzania przez partycypację. I bardzo mi zależy na tym, żeby cała społeczność akademicka budowała przyszłość tego uniwersytetu, a ten wynik, który dzisiaj uzyskałem, chyba świadczy o tym, że są chętni do podjęcia tego zaproszenia, jakie do nich wystosowałem. Liczę na to, że tak będzie przez następne 4 lata.
Czy możemy już powiedzieć o jakichś większych planach, jeżeli chodzi o rozwój Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego?
Większe plany, <laughs> oczywiście, proszę Państwa, my musimy patrzeć przede wszystkim na to, jak zmienia się sytuacja wokół nas, bo to wszystko zmienia się bardzo dynamicznie. Żyjemy w globalnym świecie, pojawiają się co rusz to nowe wyzwania.
Zatem na pewno musimy cały czas śledzić, analizować, ba, powiedziałbym więcej, nawet samo śledzenie obecnej sytuacji to za mało. Trzeba śledzić trendy, trzeba śledzić to, co się zapowiada w takiej perspektywie długoletniej i na to reagować. Zatem jeśli chodzi o ofertę kształcenia, to tak jak zapowiadałem też wcześniej, będziemy przeprowadzać analizy, które mają wskazywać nam, jak tą ofertę zmieniać, co nowego oferować naszym kandydatom, którzy, no nie ukrywajmy, w 60% to pochodzą stąd, z regionu Warmii i Mazur. I chcielibyśmy wszyscy, sądzę, aby oni tutaj w tym regionie pozostali i ten region rozwijali. A więc z tego punktu widzenia no, jakby rola uniwersytetu jest bezcenna. Druga oczywiście działalność to działalność naukowa i innowacyjna, również dla regionu przede wszystkim, proszę Państwa, dlatego że region tego wymaga. Region potrzebuje siły napędowej i w postaci właśnie, w postaci wyników naukowych, innowacji, wynalazków i tak dalej. Proszę Państwa, o dalekosiężnych planach dzisiaj trudno mówić. Oczywiście jest wizja, aby rozwijać uniwersytet o nowe dyscypliny. Mamy w tej chwili 24 dyscypliny naukowe, które będziemy poddawać ewaluacji. To jest bardzo dużo, ale liczymy na to, że będą jeszcze kolejne. Na pewno, proszę Państwa, jednym z większych osiągnięć, które ten uniwersytet w ostatnich latach odnotował, to jest rozwój medycyny. Tego się nie da w żaden sposób przecenić. Dla regionu również jest to ważne, szczególnie biorąc pod uwagę obecne braki kadrowe w tym sektorze, w ogóle kształcenia medycznego. I na pewno będziemy chcieli z jednej strony wzmacniać, a z drugiej strony również rozwijać te nauki, no już powiem farmaceutyczne, dlatego że pierwszym krokiem jest utworzenie Instytutu Chemii. W tej chwili realizuje się projekt z Regionalnego Programu Operacyjnego. Przygotowujemy infrastrukturę do tego i rozpoczynamy, rekrutacja ruszyła, zatem liczę na to, że kandydaci będą wybierać kierunek chemia, a chemia jest początkiem do farmacji. To samo zapowiadałem wzmocnienie dyscyplin ścisłych. Też chcielibyśmy je rozwijać, bo jesteśmy nietypowym uniwersytetem. Często się o tym mówiło.
Inne uniwersytety klasyczne w tej naszej dwudziestce nie mają takich nauk jak inżynieryjno-techniczne, nie mają nauk rolniczych, a my je posiadamy. Ale jednym, co nam brakuje, to są właśnie nauki ścisłe. Tego w tej chwili nie mamy i chcielibyśmy je utworzyć. No i oczywiście, proszę Państwa, humanistyka. Nie da się uniwersytetu klasycznego prowadzić bez dobrych nauk humanistycznych i nauk społecznych, bo te nauki są najbliżej ludzi, a na ludzi chcemy w tej chwili stawiać i inwestować w kapitał ludzki.
Czy wiemy już, z kim będzie pan współpracował, kto będzie tworzył kolegium rektorskie?
Pozwólcie Państwo, że na razie jeszcze zatrzymam to w tajemnicy. Zmieniły się przepisy. 4 lata temu prorektorzy byli wybierani, w tej chwili nie są wybierani, są powoływani przez rektora. To nie jest tak, że ich nie znam, znam, ale jeszcze podtrzymam Państwa trochę w napięciu.
Jeszcze?
A społeczne nauki, bo będzie w październiku psychologia, pierwotnie jako kierunek zawodowy, ale baza już jest, bo jest kryminologia powstała i tak dalej. Będzie psychologia sukcesywnie rozwijana?
Oczywiście tak. Psychologia rusza w tym roku. Dokładnie wczoraj otrzymaliśmy decyzję Polskiej Komisji Akredytacyjnej, uchwałę o pozytywnym zaopiniowaniu programu. Czekamy na decyzję ministerstwa o pozwoleniu na kształcenie, ale nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby ten kierunek mógł od 1 października być realizowany. I oczywiście będziemy tą psychologię rozwijać. W tej chwili, tak jak pan zauważył, jest to profil praktyczny, wcale nie gorszy niż ogólnoakademicki, bo często jest takie mniemanie, że profile praktyczne są jakby uboższym krewnym profilu ogólnoakademickiego. Tak nie jest. Jeden i drugi ma swoje plusy. I na pewno psychologia. Kryminologia z kolei na Wydziale Prawa i Administracji wiem, że już jest sporo chętnych na ten kierunek, też rusza od tego roku akademickiego, ale oprócz tego jeszcze będziemy mieli pielęgniarstwo w Ełku w naszej filii i inne kierunki, takie jak tu już mamy pozwolenie ministra, analityka i zarządzanie publiczne na Wydziale Nauk Społecznych i dodatkowo jeszcze na Wydziale Nauki o Żywności bezpieczeństwo i certyfikacja żywności. Taki nowy kierunek kształcenia.
Zatem reasumując, czego rektor elekt życzy sobie na tę kadencję 2020-2024?
Proszę Państwa, przede wszystkim życzyłbym sobie tego, aby ten dzisiejszy wynik przełożył się na akceptację i współpracę dla dobra uniwersytetu przez całą społeczność akademicką, pracowników, nauczycieli akademickich, pracowników nie będących nauczycielami, całą administrację i oczywiście studentów i doktorantów, sól uniwersytetu. Nie da się tutaj pominąć studentów i doktorantów. To dla nich tak naprawdę rozwijamy się i proponujemy nową ofertę. Ale proszę Państwa, jeszcze chciałem dodać, że zależy mi bardzo, bardzo na tym, aby wszyscy, absolutnie wszyscy byli autorami sukcesu, jakim jest rozwój Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Nie tylko nasi studenci. Chciałbym też, aby władze miasta, województwa, na czele z panem prezydentem Grzymowiczem, z panem marszałkiem Brzezinem, z panem wojewodą Arturem Chojeckim, żebyśmy poprzez owocną współpracę, taką naprawdę prawdziwą współpracę doprowadzili do tego, że uniwersytet będzie kwitł, a przez to będzie kwitł region. Nie wyobrażam sobie rozwoju regionu, tak jak mówiłem, bez rozwoju uniwersytetu.